Dzień dobry. Jedna osoba dzisiaj? Proszę?
Jak pan widzi.
To nie ma drugiej? Sam pan dzisiaj tutaj kontrolę sprawuje? Mhm. O, znalazł się pana kolega. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Walczak.
Dzień dobry. Co tam dobrego?
A nie wiem, niech pan mi coś powie ciekawego.
To zaraz.
Pan Walczak mówi, że umie włączać kamerę.
Oczywiście, że tak. Dobra, zaraz coś ciekawego przyjdę powiedzieć zapewne.
Dobrze, dziękuję.
<laughs> Według instrukcji obsługi fotoradaru muszka i szczerbinka powinna być wycelowana w tyczkę, tak żeby fotoradar był ustawiony prawidłowo w odległości 10 metrów. A zatem jak wytłumaczyć, że w tym wypadku po odległości 6 metrów od fotoradaru rośnie drzewo? No proszę Państwa, piękny widok. Nasi strażnicy widzą przez drzewo. Ale cóż. Panowie, pytanie. Ustawiliście dzisiaj radar zgodnie z instrukcją obsługi? A jaka powinna być odległość od fotoradaru do tyczki pomiarowej?
10 metrów.
Tak. A w jaki sposób tyczkę ustawiliście, skoro drzewo oddalone jest w okolicy 6 metrów od fotoradaru, to na której stoi naprzeciwko fotoradaru?
A jakby pan był rano, jak ustawialiśmy, to by pan widział.
Ale no nie jest...
No ale pana nie było rano, jak ustawialiśmy.
No właśnie, ale każdy kierujący, który tutaj pojedzie, też go nie będzie i też ma wam ufać.
No, więc ja panu mówię, że zrobiliśmy zgodnie z instrukcją obsługi.
Ale to jest niemożliwe. Instrukcja fotoradaru.
No, wie pan co, to jest według pana niemożliwe i no co ja się będę z panem sprzeczał i upierał. Panie Walczak, no pan zawsze będzie twierdził swoje, zawsze panu przeszkadza wszystko i
No ale to może... Znaczy ja bym chciał, żebyście postępowali zgodnie z instrukcją obsługi.
ustawiamy zgodnie z instrukcją obsługi.
Ja nigdy się nie czepiam, jeżeli urządzenie stoi zgodnie z instrukcją obsługi.
No wiem, ale nie robi pan też nic dla kierowców.
Proszę?
Dla kierowców też pan nic nie robi.
Właśnie robię.
No właśnie nie, bo w tej chwili robi pan tylko to, co już jeden pan zrobił, pan Emil, no ale już drugi raz pan nie zdobędzie takiej sławy, no więc...
Chronię ich przed zbieraniem pieniędzy przez gminę. A ja nie chcę zdobyć sławy.
Ale mi to na to wygląda.
Ja nie zdobywam sławy, dlatego że sam jestem kierującym. Często
No ale to pan jest za łamaniem przepisów?
nie, jestem za tym, żeby przepisy były przestrzegane.
Ja panu zadam jedno pytanie. Czy fotoradar jest w ogóle potrzebny?
Tak. Jest potrzebny, ale powinien być widoczny dla kierujących, to raz.
Nie. A ja panu powiem dlaczego nie. Bo są znaki i fotoradar w ogóle nie byłby potrzebny, gdyby kierowca jechał zgodnie z przepisami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli jest znak ograniczenia prędkości do 50 na godzinę, bo jest znak D42, jeżeli kierowca pojedzie zgodnie z tymi przepisami, to nigdzie sobie nie zrobi w Polsce zdjęcia.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Dobrze, ale w takim wypadku, jeżeli obsługa fotoradaru nie przestrzega instrukcji obsługi fotoradaru, to jak kierujący ma mieć pewność, że faktycznie to on jest sprawcą wykroczenia, że nie dochodzi do żadnych przekłamań?
Ale kierowca jest od przestrzegania przepisów.
Bo od przestrzegania przepisów, jeżeli będzie...
No, jesteście w stanie udowodnić dzisiaj, że ustawiliście tyczkę na odległości 10 metrów.
No filmu nie kręcimy.
Nie będę panu udowadniał, bo nie mam.
Ale jestem kierującym, będę za chwilę tutaj jechał, chciałbym sprawdzić, czy fotoradar jest ustawiony prawidłowo. Nie chcecie panowie tutaj tego pokazać.
Ale jak?
No normalnie wyciągnąć słupek, rozłożyć tyczkę,
Proszę, nie, bo nie będę panu robił materiału do filmików, no.
ale nie chcecie być
Ale ja
To znaczy, jeżeli pan nie będzie kręcił, może...
fair wobec kierujących.
nie będę panu materiału do filmików tworzył, także no wie pan, no to jest materiał do filmików i
Ale to nie jest materiał do filmików, to jest wasza obrona przed tym, czy postępujecie uczciwie, czy też nie.
proszę pana,
Jestem dziennikarzem, to jest moja legitymacja prasowa. Czy na podstawie legitymacji prasowej, w której jest zawarta informacja, że macie panowie możliwość taką, żeby pokazać mi, jak urządzenie, czy urządzenie jest ustawione prawidłowo, czy też nie. Nie chcecie panowie dzisiaj sprawdzić tego ustawienia.
nie, ponieważ mówię, ja panu cały czas tłumaczę, że
Nie, zapraszamy pana na jutro
Mhm.
rano i bo w pana obecności ustawimy
Tak. Ale wie
grafik jest
fotoradar.
pan,
Ten radar jest prawidłowo ustawiony.
dostępny w internecie,
panowie ustawiacie fotoradar tak, że w innym miejscu już może stać prawidłowo, a ja chcę sprawdzić, czy on dzisiaj stoi prawidłowo.
a ja panu nie będę udostępniał tego filmika.
Proszę sprawdzić.
Ja sprawdziłem, że jest ustawiony nieprawidłowo, a panowie nie chcecie mi tego pomóc zweryfikować, poprawić. Na przykład tutaj załóżmy,
Nie, ponieważ nie mam zamiaru brać udziału w tych filmikach pana.
Nie, bo jest prawidłowo.
czyli wykonujecie dzisiaj, w dniu dzisiejszym
Nie znam.
Tak.
kontrolę ruchu drogowego polegającą na pomiarze prędkości
Zgodnie z prawem i zgodnie z obowiązującymi procedurami.
Tak.
i zgodnie z instrukcją obsługi.
Tak.
Tak.